W momencie, e, tak, w momencie, kiedy e, doświadczyłem tego morderstwa, mój e, refleks e, po prostu skusił mnie, żebym zrobiła zdjęcie. No i proszę. Tak naprawdę jedno z moich pudełek z lunchami jest wyposażone w kamerę. Przypuszczam, że to jest bardziej ekscytujące niż e, tylko e, noszeniem jej wokół swojej szyi. E, to jest pierwszy raz, kiedy widzę tą fotografię. Myślałbyś, że pokazałbym ją tobie, prokuratorowi? Pomyśl jeszcze raz. Hmm. Mój chłopak pracuje w e, dziale fotograficznym e, w Wydziale Zabójstw. No cóż, to jest e, jak najbardziej oskarżona. O, Verleiden e, na Steamie gra, okej. E, tak, zdjęcie z miejsca zbrodni dodane do zapisów sądowych. O, o, to jest y, niepodważalnie Lana Skye. A więc co oskarżona robiła tam w parkingu y, o tej porze? Tak, y, szefowa prokuratury trzymała nóż w swojej prawej ręce i tutaj możemy już walnąć objection. Dlaczego? Dlaczego? No kurde, znowu Verleiden, zaraz wyłączę tego Steama. E, tak, prezentujemy zdjęcie z miejsca zbrodni, dopiero co zaprezentowane. Widzimy tu, że szefowa prokuratury nie trzyma żadnego noża w swojej prawej dłoni. No, może i nie widać za bardzo tego, to jest czarno-biała fotografia. To w ogóle to jest dziwne. Mamy dwa tysiące szesnasty rok w tej grze, a i tak y, policja używa czarno-białych zdjęć. To jest, jak dla mnie, jedno z najdziwniejszych rzeczy w tej grze. Okej, ale tak czy inaczej musimy teraz zaprezentować zdjęcie z miejsca zbrodni. Objection! Czekajcie, tego Steama wyłączę. No dobra. I kiedy pani to widziała? Widziała pani e, panią Skye, e, która dźgnęła ofiarę tym nożem? Jak już po, e, powiedziałem wcześniej, tak. Przysięgam na mój e, najwspanialszy e, wir Salomon, no, lunch Wira Salomona. Hmm, jestem pewien, że to jest pyszny lunch. Ale czy to nie jest dziwne? Popatrz na tą fotografię. To jest fotografia, którą zrobiłaś w dokładny moment morderstwa, czy tak? To dlaczego pani Skye nie trzyma tu noża? Panie Edgeworth, pańskie przemyślenia? Sprzeciw. Może e, bądźmy nieco ostrożniejsi z naszymi dowodami, czy tak?
To ty musisz być bardziej ostrożny, panie Wright. Co masz na myśli, panie Edgeworth? Ta fotografia nie, y, nie była zrobiona w momencie dźgnięcia. Ona została zrobiona tuż po dźgnięciu. Y, Jak możesz to powiedzieć? Y, odciski krwi. Ha? Widzisz te czarne znaki na płaszczu szefowej prokuratury? To jest czarno-biała fotografia. A, tak, no ciężko opowiedzieć, ale to mogłaby być krew. A więc, panie Wright, nie widzę tutaj żadnego problemu. Nie ma problemu, z wyjątkiem pana. Panie Wright, czy po, y, zamierzasz tak po prostu stać i przyjmować na siebie y, te obrazy? A, a masz jakiś lepszy pomysł? Yy, no problem, nie, objection, takie fajne słowo. Chwila, to przeczy temu, co pani świadek przed chwilą powiedziała. A więc ona zrobiła zdjęcie yy, po momencie dźgnięcia. No cóż, wygląda na to, że po prostu byłam niejasna. Moje przeprosiny. Ty, i to wszystko? Jeżeli skończy ci się lunch, zamawiasz drugi. Problem rozwiązany. Jeżeli tego nie lubisz, to po prostu zamów jeden duży. Dobra rada. Nie jestem pewna, czy do końca to zrozumiałam, ale dobra rada. Nie miałem czasu, żeby ją powstrzymywać. Prokuratura Skye była zimna, kalkulująca jak robot. Ona zabiła bez bólu yy, czy yy, żałowania. To było morderstwo z premedytacją. P- premedytacją? A skąd możesz to wiedzieć? Popatrz na y, ręce szefowej prokuratury w tej fotografii. Cóż, czy to są rękawiczki? Operacyjne rękawiczki robione z cienkiej gumy. A dlaczego ona miałaby je mieć na sobie? Eee, jeżeli to nie było premy- y, morderstwo z premedytacją, ona nie nosiłaby tych rękawiczek. Ha! E, no fakt. Te rękawiczki z całą pewnością mówią, że to było y, morderstwo z premedytacją. Morderstwo z premedytacją. Poważna ofensywa. Pani świadek, proszę pani, y, proszę dodać to do pańskich, y, no, do pani zeznań. Morderstwo było zaplanowane. Y, te gumowe rękawiczki to udowadniają. A dupa. Mamy nóż Edgewortha. On został, y, no to jest y, nóż Edgewortha, który został y, znaleziony, który był w bagażniku jego samochodu, a więc pani Skye nie przygotowała narzędzia zbrodni? A dlaczego? Przecież to jest najważniejsza część każdego morderstwa, bo ona po prostu napotkała na detektywa Goodmana, wyciąg- wyciągnęła co było pod ręką, no i go zabiła. Nie, to znaczy nie zabiła, ale po prostu to i tak przeczy temu, co mówi pani Starr, a więc <laughs> objection.
Pomyliłem się jak Ema w poprzednim e, śledztwie. Pani świadek, czy wie pani, co to jest? Czy, czy próbujesz mnie przetestować? Sprzedaję... Y, no, sprzedaję pudełka z lunchami, żeby z czegoś żyć, wiesz? To jest nóż. No nóż! Nóż, y, który był w y, bagażniku samochodu pana Edgewortha. W rzeczy samej, to jest mój nóż. Co to ma być za sprawa? Zakrwawione narzędzie zbrodni, czerwony wóz. Wszystko należące do tamtego prokuratora? Oskarżono jest szefowa prokuratury w tym dyskrycie, racja? Mamusiu, czy prokuratorzy to źli ludzie? No tłum, no teraz już naprawdę się uwziął na Edgewortha. Obrona ma pewną prośbę. Yy, prosimy o to, żeby pani świadek przedstawiała nam dokładne zeznania. A cóż to, yy, młodziku? W, pański, w pani zeznaniach oświadczyła pani, że Lana Skye zaplanowała to morderstwo. I to dlatego ona nosiła te specjalne rękawiczki. Dla mnie brzmi jak natural, naturalna y, po prostu konkluzja. Te y, rękawiczki mówią, że było to wszystko planowane, jednakże dlaczego ona nie przygotowałaby na y, najważniejszego, y, najważniejszej części każdego morderstwa? Narzędzia zbrodni. O! Ten nóż, y, po prostu y, tak się stało, że on akurat był w bagażniku y, tego samochodu. Panie i panowie, jeżeli zamierzacie planować morderstwo, nie możecie zapomnieć o zbrodni, y, o tym, o po prostu narzędziu zbrodni. Cisza, cisza, cisza! Świetnie, teraz y, stół obr- no, wszystkie karty obróciły się na moją stronę. Świetnie, panie Wright. Moja siostra może być już równie dobrze wolna. No, Emma, Edgeworth oczywiście myśli inaczej. Wright. Wierzę, że następny lunch, który będziesz jadł, to kruche ciasto. Co? Mam nadzieję, że nie zamierzałeś już pomyśleć, że y, karty obróciły się na twoją stronę. Nie od takiego bez, y, no, nieznaczącego szczegółu. Ale to przy, y, po prostu y, wsadza dziurę w całym tym y, y, zaplanowanym morderstwie. Ba. Prokuratory nie obchodzi, czy morderstwo było z premedytacją, czy nie. Jedyna osoba, którą to obchodzi, to wygląda na to, że jest to tylko ta pani od lunchów. A. Oskarżona Lana Skye zamordowała detektywa nożem.
To jest jedyna rzecz, która y, prokuratury musi do- udowodnić. Nic więcej. Bardzo dobrze, panie prokuratorze. Przypuszczam, że myślisz, że to ty jesteś teraz tym mądrym. Ale musisz wiedzieć, że ja wiem, że ona planowała go zabić. To było zaplanowane. Jeżeli ona y, tego by nie zaplanowała, dlaczego ona by nie nosiła... Wierzę, że chcę y, od pani wysłuchać zeznań jeszcze raz. Pani świadek, proszę nam powiedzieć tylko to, co pani widziała, a nie to, co pani myślała. Jak śmiesz? Moje moce dedukcji, y, moich mocy dedukcji nie można lekceważyć. No już naprawdę. Ech, dobra, da, więcej zeznań od Angel. Lana Skye zamierzała zabić detektywa Goodmana. To dlatego wezwała ona ofiarę aż do biura prokuratury. Jestem pewna, że szefowa prokuratury miała urazę przeciwko ofierze. Nic innego nie mogłoby skłonić tej ludzkiej maszyny do dźgania nożem w kółko i w kółko. Ofiara była przywołana z Departamentu Policji aż do biura prokuratury. No to wygląda na to, że było to jednak pre premedytacja, czy tak? A więc jeżeli zamawiam pizzę, to oznacza, że chcę zabić gościa od dostawy? Tak czy inaczej, obrona może teraz przesłuchać panią świadek. No Ema naprawdę teraz mądrze powiedziała, panie sędzio. Ale nie oznacza to, że te zeznania nie są trudne do rozbrojenia. Po prostu przeskakujemy do ostatniego stanowiska, gdzie ona mówi, że ona dźgała ten, tą ofiarę w kółko i w kółko. Nie. Została znaleziona tylko jedna rana po dźgnięciu nożem. Tak, to mówi nam raport sekcji zwłok detektywa Goodmana. Nic po prostu nie ma do dodawania. Objection. Mówisz, że ona dźgała ją w kółko i w kółko. Ale nie mogłabyś zobaczyć tego. Czy ty próbujesz mnie przetestować? A więc ja ciebie przetestuję. Z moją niespodzianką yy, mchu. Obawiam się, że mech wyrośnie pod naszymi stopami, zanim doczekamy się odpowiedzi od pana Wrighta, pani Starr. A? Co masz na myśli? Nie powinienem tego wyjaśniać, ale proszę spojrzeć. Raport sekcji zwłok y, mówi, że śmierć y, była spowodowana utratą y, dużej ilości krwi z tylko jednego śladu po dźgnięciu. Aha! Ma pan rację! Dobrze, panie Edgeworth. Co za y, gość. On jest moim y, bohaterem, naprawdę. A co z moim sprzeciwem? Nikt nie zauważył? Cóż, panie świadek?
To pan zamawiał e, zestaw e, z miejsca zbrodni, racja? E, o, dzięki. Zawsze wierzyłam w to, że nikt nie mógłby pomylić keczup, e, keczupu z krwią, ale teraz zdaję sobie sprawę, że takie coś jest jednak możliwe. A więc mówi pani, że pomyliła y, pani coś innego z krwią? Kiedy ona y, uniosła swój nóż, y, nóż w górę, pomyślałem, że widziałam y, krew na jej ramię, na jej po prostu piersi. Po prostu y, krwi pochodzącą z ofiary. I to dlatego myślałem, że ona musiała dźgnąć go przynajmniej dwa razy. A więc niech nam pani powie, y, czym było to coś, y, czym myślała pani, że była krew. Proszę zeznawać. Jej czerwona szarfa wyglądała dla mnie jak krew. To właśnie y, spowodowane było tym, że całe miejsce zbrodni było po prostu, nie wiem, w nieporządku, czy było tam ciemno. I znowu prezentujemy rap, y, zdjęcie z miejsca zbrodni. Widzimy tutaj, że y, szefowa prokuratury nie nosi żadnej szarfy, a więc to przeczy kolejnym zeznaniom Angel. Po prostu teraz robimy ją jak chcemy. Pani Starr, domagam się wy... Pani świadek y, po prostu nie nadaje się najwidoczniej do y, pracy detektywa. Czy, co? Podejrzana nie nosiła żadnej szarfy y, ani nic y, takiego, kiedy ona dźgnęła ofiarę. I pani to sama udowodniła. Tą fotografią. Ha? Ha? Ale to... to niemożliwe! Tylko prawdziwy profesjonalista mógłby być y, tak y, po prostu... Y, mógłby tak za nim mówić. Jestem pewien, że jednak będzie dobra z cie- będzie z ciebie dobra sprzedawczyni lunchów. Niech się pani nie obawia. Uuu, mocne słowa, ale dobre. Tak na, y, na końcu pan Edgeworth y, przeważa nad wszystkimi. A co z moim sprzeciwem? To było tylko y, bezmyślne krzyknięcie? Ale to był tam, szarfa! Nie, nie to, ale coś innego, czerwonego, naprawdę. A więc teraz, gdzie skończyliśmy? Pani świadek e, powiedziała nam e, po prostu to, co jej się tylko wydawało. Ale teraz wróćmy do prawdziwego interesu. C- co? Bardzo dobrze, pani świadek, proszę kontynuować swoje zeznania. Widziała pani tą całą zbrodnię i zmierzyła się z podejrzaną. Niech nam, tam, niech nam pani powie y, coś więcej o tym. Bardzo dobrze. Właściwie teraz y, pamiętam kilka rzeczy lepiej.
W końcu jednak nie moglibyśmy, nie mogliśmy e, przeważyć e, najważniejszej części tych zeznań. Najważniejszej części? Części, gdzie twoja siostra dźgnęła ofiarę. Te następne zeznania mogą być e, momentem prawdy. Nie lubię tego teleturnieju. Okej. Tuż po morderstwie podejrzana próbowała uciec za ściankę obok niej. Szybko ją dorwałam, przedstawiłam jej, sw- jej prawa i aresztowałam na miejscu. Ach tak, kiedy ją aresztowałam, ona wspomniała coś o szarfie. To dlatego popełniłam błąd w poprzednich zeznaniach. Szefowa prokuratury próbowała uciec, ale przeciwko Angel Starr opór jest bezcelowy. The resistance is futile. To było w Wormsach, prawda? Eee, jest pani całkiem pewna co do tej szarfy, czy tak? Eee, mierzę jak wąż i e, po prostu mm, gryzę jak kobra. To właśnie ja, Angel Starr. To nie była zbyt dobra metafora. Po pierwsze, kobra to jest rodzaj węża. Nie e, zawracaj mi głowy szczegółami, chyba że chcesz zostać ugryziony. N- nie dzięki. Notka dla siebie. Prawnik Wright y, zostaje pogryziony przez węża. Szefowa prokuratury próbowała się opierać, ale jej e, zezna- e, po prostu jej starania spełzły na niczym. E, no, e, kopnęła mnie w ręce, przewróciła beczkę z olejem. E, Beczkę na olej? Trudno sobie wyobrazić. O, ona jest piękna, ale śmiertelna. Preda- po prostu predator. Kobieta gepard. Wow. Bardzo dobrze, panie Wright. Pańskie przesłuchanie, jeśli pan może. Owszem, mogę. I zaraz to zrobimy.